O, tu jesteś.
Oh, there you are.
Cześć.
Feel like we haven't seen each other in forever.
Mam wrażenie, że nie widzieliśmy się całe wieki.
You wanna have some dinner later?
Skoczymy potem razem na kolację?
I'd love to, but, you know, yoga waits for no one.
Chciałabym, ale wiesz, joga mi ucieknie. Innym razem.
Another time.
Oh, hey, there you are.
No cześć, w końcu jesteś.
What's cracking?
Co tam, jak tam?
So, we all good?
Bez problemów?
Hell yeah, we all good.
Kurde, jasne, że bez.
We did. Yeah, you fucking A right we did.
Udało się nam. I to zaje kurwa biście nam się udało.
So, here's the shot.
Łap kielonka.
Lester's offloading the gems. He knows a guy.
Lester działa właśnie z kamieniami.
Get us fifty cents on the dollar.
Zna typa, co kopsnie nam pięćdziesiąt centów na dolarze.
<laughs> Hell, we might actually have a little spending money left after we pay off that psychotic Mexican motherfucker.
Może nawet zostanie nam trochę kasy luzem po spłacie tego popierdolonego meksykańskiego psychopaty.
Whew, cheers.
Zdrówko, czyli po sprawie, mam nadzieję.
So that's that, right? I hope so.
The whole job.
Przez ten napad każdy, kto zna twoje akta, będzie wiedział, że to ty.
Everything about it. Anyone who knows your file, what is wrong with you?
Pogięło cię?
Davey!
Davey, kopę lat.
Long time no see.
And what about Trevor?
I zapomniałeś o Trevorze.
If that fruitcake realizes, no, no, finds out you're alive, you are D O N E fucked!
Jak ten pojeb dowie się, że żyjesz, to masz przepierdolone.
Eh, don't worry about Trevor.
Leję na Trevora.
Trevor's dead.
Trevor gnije w jakimś rowie.
Gotta be.
Poza tym ja nie zrobiłem żadnego napadu.
Besides, I didn't have nothing to do with it.
Ani niczego, o czym tam pieprzysz.
Whatever the hell it is you're talking about.
Nothing. Really.
Doprawdy? Przestępcy uciekli z wartymi miliony dolarów klejnotami, kamieniami szlachetnymi oraz pierścionkami z
Oh, <laughs> hey,
Albert Story had a lucky escape when the thieves ran straight into him.
brylantami. Panu Albertowi Stalejowi cudem udało się uciec, kiedy wpadł na złodziei.
Yeah, I was just doing my job, and I said to this guy, hey, you gotta move these bikes.
Ja tylko poprosiłem ich o przestawienie motorów.
I don't know anything about that.
Nic mi o tym nie wiadomo.
And this other guy runs out of the shop, pushes me over, and says something like, you forget thousands of things every day.
I wtedy ten drugi typek wybiega ze sklepu i mówi do mnie: codziennie zapominasz o tysiącu rzeczy, może zapomnisz też o tej.
You make sure this is one of them. That was pretty scary.
To było straszne. Oddaję głos do studia.
Back to you in the studio.
You wanna get lit now, sugar?
Czy teraz możemy już zajarać, słonko?
Tre- Trevor, baby, you wanna you wanna smoke up now?
Trevor, kochany, dawaj się ukopcimy.
Don't do it, Johnny. Don't do it.
Nie rób tego, Johnny.
Trevor! You been with my girl again?
Znowu pukałeś moją dziewczynę.
I'm speaking with you, asshole!
Nie ignoruj mnie, cioto.
Don't do it, Johnny. I told him, Trevor.
Zostaw go, Johnny.
I told him.
We all get high!
Mówiłem mu, żeby tu nie przychodził.
We all get high!
Wszyscy chodzimy naćpani, ale wciąż tak się nie robi.
But that don't make it right!
Leave it!
The crystal has got us, babe, but don't make it right.
Johnny, nie prowokuj go. Jedziemy ciągle na krysztale, kotku, ale tak się nie robi.
Don't make nothing right. Not what you done with me.
Nie po tym, co dla ciebie zrobiłem.
I'm telling Johnny, leave it.
I ain't leaving nothing.
Skończ. Ja dopiero zaczynam.
Trevor! I'm talking to you, motherfucker!
Rozmawiaj ze mną, skurwysynu.
Are you?
O czym?
What are you saying?
Możesz powtórzyć? Pierdolisz moją kobietę.
Fucking my girl, man, it's wrong.
Tak nie wolno.
Oh, I gotta fuck someone. You want me to fuck you instead?
Kogoś muszę ruchać. Ale ty chyba wolałbyś, żebym ruchał ciebie.
Is that the problem here?
Skoro tak, to ściągaj portki, kowboju.
Take off your pants, cowboy, all right? Let's...
Poruchajmy się. Żarty sobie stroisz.
You think this is funny?
Get them off!
Rozbieraj się.
I told him to leave it, Trevor.
Mówiłem mu, żeby cię nie zaczepiał.
I told him. Leave it. Leave it.
Shut up, Ron.
Ściśnij dupę, Ron.
I'm about to fuck me a meth head, ain't I, cowboy?
Będę zaraz pieprzył się z narkusem.
Get my boy sucked from his toothless gums.
Possie mi wacka tym bezzębnym ryjem.
Huh?
Fuck you, Trevor.
Pierdol się, Trevor.
Oh.
Ja wciąż ją kocham.
I still love...
All right, cowboy.
Już dobrze, kowboju.
Hey, I know. Hey.
Ja wszystko rozumiem. Już, cichutko.
I don't mean nothing by it, man.
Nie chciałem cię obrazić.
I know.
I messed
I know, cowboy.
Dałem dupy.
It's okay.
Wiem, rozumiem, kowboju.
Yeah.
Chodź, przytul się i cichutko już.
Ty jebany zasrańcu. Ty pizdo bez szkoły.
Cut! Who the fuck are you speaking to?
Jak się kurwo odzywasz do mnie?
Who? Who? I'm talking to you, huh?
Mówię do ciebie.
You fuck!
Ty skurwielu.
Johnny! Next time, don't get in my fucking face!
Następnym razem na mnie kurwa nie naskakuj. Właśnie zobaczyłem ducha i jeszcze muszę znosić twoje pierdolenie.
I just saw a fucking ghost and I gotta hear your crap! Get up! Get up!
Wstawaj. To sobie kurwa leż.
Fuck you then! Wade.
Kurwa. Ten przećpany kowboj mnie sprowokował i teraz musimy znaleźć resztę zagubionych.
Goofy cowboy forced our hand. We gotta find the rest of the lost. Wade, this ghost I saw.
Wade, duch, którego widziałem, nazywa się Michael Townley.
His name is Michael Townley. Sounds like he's living in Los Santos.
Wygląda na to, że mieszka w Los Santos.
Find him.
Odszukaj go.
Really? Uh, my cousin's there, but I don't...
Serio? Mój kuzyn tam mieszka i mógłby pomóc, ale...
Find him, Wade!
Odszukaj go!
Does this mean I don't have to come see the bikers?
Czy to znaczy, że nie jadę z wami do motocyklistów?
We're in a hurry, but not that much of a hurry.
Śpieszy nam się, ale nie aż tak.
But if we bury Johnny in the desert and then quiet down that bitch Ashley he was in, then they don't need to find out about it.
Ale jak zakopiemy Johniego na pustyni i uciszymy tę sukę Ashley, z którą spółkowałeś, to ich koledzy się nie dowiedzą o sprawie.
You think it's clever to disrespect women?
Myślisz, że jesteś fajny, kiedy obrażasz kobiety?
Disrespect? What? I, I wasn't disrespecting.
Nie obrażam jej.
I was just saying we should kill her.
Mówię tylko, że powinniśmy ją zamordować.
You called her a bitch!
Nazwałeś ją suką. Nie masz matki?
Ain't you got a mother?
Każdy ma co najmniej jedną matkę.
Everyone's got mothers, at least one.
Whoa, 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 whoa.
Hey, you seen Ashley?
Cześć, szukamy z Johnem Ashley.
Johnny's looking for her.
Tak się składa, że nie dalej jak dziesięć minut temu widziałem ją na końcu tego oto prącia.
Well, you know, as a matter of fact, I just did, just ten minutes ago. Yeah, I saw her on the end of this penis here.
Johnny ain't gonna be cool if you messing with her again.
Johnemu nie spodoba się, że znowu się z nią bzykasz.
Oh, really? Well, you don't think so, huh?
Poważnie?
Well, why don't we just ask him then, huh?
Tak myślisz? Może spytajmy go o zdanie.
Hey, hey, cowboy, you mind that I fucked your old lady?
Ej, kowboju, masz coś przeciwko, żebym ruchał twoją pannę?
Sorry. What was that?
Przepraszam, ale nie dosłyszałem.
What? You what? No, no, you don't mind?
A, nie przeszkadza ci, bo jesteś trupem.
Oh, because you're a dead man?
I jedyna świadoma część twojego ciała to ten kawałeczek mózgu i ten syf na moim bucie.
And the only sentient part of you left is this little bit of brain and the gristle on the end of my boot? Well, thank you very much, cowboy.
To bardzo uprzejme z twojej strony, kowboju.
Bullshit!
Pierdolisz.
Oh, I like it.
Dobre, wyparcie.
Denial.
To pierwszy etap przeżywania żalu.
That is first part of the grieving process, brothers. Now let's all hold hands, huh?
A teraz chwyćmy się wszyscy za ręce.
Oh, looks like you got something you want to say, huh?
Chyba że macie coś do powiedzenia.
You got something you need to say?
Śmiało, wyrzućcie to z siebie.
This better be bullshit.
Lepiej, żebyś ściemniał.
Oh, where are you guys going, huh?
Gdzie się wybieracie?
Let's go, ladies!
Dajemy za nimi, drogie panie.
If that van takes us back to the camp, this area ain't gonna have a biker problem much longer.
Jeśli ten van doprowadzi nas do ich siedziby, rozwiążemy ostatecznie problem z motocyklistami w okolicy.
Okay.
Ja chcę jeszcze raz.
Watch the entrance, boys.
Pilnujcie wyjazdu, chłopcy.
No one leaves without my express permission.
Nikt nie wyjedzie stąd bez mojej pisemnej zgody.
Screw you!
What the fuck is going on?
Hey, Rush, you okay?
Ah!
Get down, bruh. Gotta reload.
Step right up!
Ustawcie się grzecznie w kolejce.
Step right up! You forget how to use your horn? Have some respect for pedestrians!
Używaj klaksonu. Cóż za brak poszanowania dla pieszych.
Now, who have I left out?
Zobaczmy, kogo jeszcze nie zabiłem.
You got nowhere to go.
Get lost!
Gubcie się.
Changing man. You don't want to know me when I'm irritated!
Nie chcecie być w pobliżu, kiedy jestem poirytowany.
If that trailer's got some combustible shit in it, I'd steer clear, okay?
Jeśli macie tam jakieś łatwopalne gówno, to lepiej się odsuńcie.
You ain't gonna be on that hog much longer!
Długo tym motorkiem nie pojeździsz.
Uh, where are you going?
Gdzie uciekacie?
It was just getting exciting!
Dopiero mi stanął.
Fall back now!
Just step in, anytime!
Wsiadać z powrotem do ciężarówki.
Truck, now!
Natychmiast.
Fall the fuck back.
Wade? What are you still doing here?
Wade, co ty tu jeszcze robisz?
You said... I said go find a fucking ghost in Los Santos, all right?
Kazałem ci odszukać jebanego ducha w Los Santos.
You looking for motivation?
Mam cię zmotywować?
Move your asses.
Po drodze skołuj mi bomby samoprzylepne.
And get me some sticky bombs! We're dropping in on Ortega.
Teraz odwiedzimy Ortegę.
The Aztecas?
Szefa Azteków? Zaczynam się denerwować.
That makes me nervous.
Nie denerwuj się, znerwicowany Ronie.
Ah, don't be nervous, nervous Ron. He'll be fine with the takeover.
On pójdzie z nami na układ.
Take over? Trevor! We don't need to.
A po co nam układ z nim?
Now the bikers are gone.
Bez spaliniarzy jesteśmy tylko my, Aztekowie i rodzinka O'Neill.
It's just us, the Aztecas, and the O'Neills. The market's big enough.
Starczy miejsca dla wszystkich.
This Chinese contact's gonna buy crystal fast as we can cook it.
Ci nowi Chińczycy kupią od nas więcej mety niż możemy ugotować.
Here he is.
Tam się chowa, obudźmy go.
Let's wake him up.
What? With the truck?
Chcesz go staranować?
No, come on.
Przestań. On trzęsie całą okolicą.
Ortega runs the whole county.
He don't anymore.
Już nie.
Come on! I'm...
Ah!
What the
Co ty odpierdalasz, Trevor?
Fuck, Trevor! This is the fuck, my soggy friend.
To odpierdalam, mój mokry kolego, że wylatujesz z interesu.
You are out of business. The Lost M C are out of business.
Z zagubionymi już się rozliczyłem.
The guns and crank in this area go through Trevor Phillips Enterprise or they ain't going.
Od teraz spluwy i dragi muszą przejść przez zakłady Trevora Phillipsa, albo nie przejdą nigdzie.
Saying something don't make it true.
Gadać to ty se możesz.
Trevor!
Oh, that feels better!
Od razu mi lepiej.
You sure mean business, T.
Nie certolisz się dzisiaj.
We can go now, right?
Czy możemy już wracać?
I don't know what these naysayers are talking about.
Nie wiem, na co ci abstynenci ciągle narzekają.
Look at me.
Spójrz tylko na mnie.
I'm cranked on speed most of the time, but I'm productivity personified.
Jestem ciągle naspidowany i jestem ucieleśnieniem produktywności.
You sure achieved a lot today.
Faktycznie, dużo osiągnąłeś w jeden dzień.
It was time to put my affairs in order.
Czas najwyższy poukładać sprawy tutaj.
You going somewhere?
Wybierasz się gdzieś?
Soon as I find that specter on the T V, Michael Townley.
Tak, jak tylko znajdę tego ducha z telewizora, Michaela Townleya.
He's your buddy you said got shot, right?
To ten twój kolega, co go zastrzelili. Ten, z którym pracowałeś?
You guys used to run together.
Yeah, that's him.
Tak, mój najlepszy kumpel.
My best pal.
I thought he was dead.
Myślałem, że on nie żyje.
You're catching on fast.
Błyskotliwy dzisiaj jesteś. Dlatego kurwa nazwałem go duchem.
Yeah, the fucking ghost I've been talking about.
He's alive?
To jednak żyje?
He's walking and he's talking.
Skoro chodzi, gada i napada na sklepy, to chyba go klasyfikuję jako żywego.
He's sticking up joints, so I guess, yeah, that makes him alive, don't it?
To skąd wiesz, że to on?
And how you know it's him?
It's his M O, and it's the same corny shit he was spewing ten years back.
Widzę jego metody działania i kiczowate pierdoły, takie same, jakie gadał dziesięć lat temu.
This could be a trap, Trevor.
To może być zasadzka.
What if someone wants you to think he's alive?
Ktoś może jedynie chcieć, byś myślał, że on żyje. Dałem się oszukać, kiedy wmówili mi, że nie żyje.
I was fooled when I thought he was dead.
Teraz im nie pójdzie tak łatwo.
I ain't fooled now. Michael Townley lives and breathes.
Michael Townley żyje i oddycha.
He's in Los Santos, and he's got some explaining to do.
Jest gdzieś w Los Santos i musi mi wyjaśnić kilka rzeczy.
They could be trying to draw you out into the open.
Mogą próbować cię wywabić na otwarty teren.
That's a conspiracy theory too far, even for you, Ronald.
To zbyt wydumana teoria, nawet jak na twoje standardy.
Really?
Serio? W każdym razie, szkoda, że wyjeżdżasz akurat, kiedy zakłady T P stają na własnych nogach.
Well, anyway, it seems like a shame for you to be going just as T P Industries is finding its feet.
I'll do what I can to put the business on its path before I depart.
Zrobię co się da, żeby nakierować naszą firmę na właściwy tor, zanim was opuszczę.
The company needs you, boss.
Ale firma potrzebuje swojego szefa.
You'll do fine in my absence.
To będzie twoje zadanie pod moją nieobecność.
I don't know what this Michael Townley's got that you can't find in the Alamo Sea.
Nie wiem, co ma ten Michael Townley, czego nie ma w Alamo Sea.
What he's got is answers.
Ma odpowiedzi na moje pytania.
Get out of the car, Ron.
Wywalaj z samochodu, Ron.
I need time to think.
Muszę chwilę pomyśleć.
Run!
Biegiem.